Czas to pieniądz. O tym wiemy wszyscy. A czy o tym, że właśnie Twitter pomoże nam ten czas zaoszczędzić? Dzień dobry, nazywam się Kinga Rękawiczna i od siedmiu lat pracuję w mediach społecznościowych dla promocji osób, firm oraz instytucji. Na szkoleniu z Twittera opowiem Wam, jak używać tego potężnego narzędzia, aby osiągnąć mierzalne efekty biznesowe. Wytłumaczę, czym Twitter różni się od pozostałych platform społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram czy blogi. Będziecie zaskoczeni, jak mocną relację z klientem można nawiązać tylko w dwóch zdaniach. Ponieważ Twitter jest ograniczony tylko do stu czterdziestu znaków i ponieważ użytkowników Twittera jest mniej niż użytkowników Facebooka, firmy często bagatelizują obecność na tej platformie. A to błąd, ponieważ właśnie Twitter może im dać to, czego najbardziej pożądają – dostęp do prywatnych opinii i prywatnych emocji użytkowników internetu. Dzieje się tak, ponieważ Twitter jest platformą otwartą, publiczną. Tam użytkownicy nie blokują swoich kont, nie, nie robią swoich kont profilami prywatnymi, tak jak dzieje się to na Facebooku. Gdy na Facebooku ktoś opublikuje informację, dotrze ona tylko do wąskiego grona jego znajomych. I firmy, żeby się przebić do tego grona, muszą, muszą używać reklam, muszą dostawać się tam płatnymi metodami lub budować duże zaangażowanie, które wymaga czasu i pieniędzy. Natomiast na Twitterze jest inaczej. Tam każdy może zobaczyć, co napisał ktoś inny, nawet jeżeli się nie mają znajomych, nawet jeżeli się nie znają i nigdy nie widzieli. I to nie koniec, ponieważ to, o czym się ćwierka w społeczności Twittera, nie pozostanie tylko w-, na Twitterze. W ubiegłym roku firma Google podpisała z Twitterem umowę na pojawianie się tweetów w wynikach wyszukiwarki. Oznacza to, że gdy ktoś wpisze zapytanie do Google'a, jednym z wyników wyszukiwania będą właśnie tweety z Twittera. Także jak sami widzicie, nie być teraz na Twitterze to po prostu biznesowa strata. Dlatego zapraszam Was na szkolenie, aby połączyć się z nowymi klientami na Twitterze już dziś.